Cześć, to Alam Games i gramy dzisiaj na Minecraft Extreme i ogólnie to pewnie się zastanawiacie, dlaczego ja mam zwykłe jak spodnie. No otóż sprzedałem za i hełm i spodnie, ale sobie kupię nowe. Yy, tylko muszę napisać, że jeden typ to skamer. Nie, bo tutaj mnie prawie chciał oskamić na Troja. I ogólnie sobie zrobiłem małe zakupy. Mam cztery elitry i jedną sobie właśnie kupiłem, nie? I nie powiem za co, bo ludzie mogą oglądać. Mm, ogólnie w takiej cenie, jakiej będę przesprzedawał, tak to powiem. Nie, mam jakiś hełm ochronka jeden, tu mam miecz, zaklęty ogień dwa, naprawa, ostrość. Tu mam książkę z naprawą, gdzieś była, e, tu, nie. A, coś musiałam z nią zrobić, nieważne. Miałem, bo sobie kupiłem dwie i tam coś z nimi zrobiłem. Tu mam właśnie elitę do sprzedania. I ty piszę, że ja skamer. Właśnie skamer jesteś. Ogólnie on jest skamerem, on mnie oskamował kiedyś i teraz drugi chciał raz. I ogólnie na krzyku też napiszę, że nie, jakby nie kupujcie od niego. Yy, I napiszę, że on chciał oskamić na Troja i piszę, że ja skam X D. Dobra, jakby był typ, mm, nie chcę dodać pierwszy, poza tym nawet mi nie chce oddać itów, na którym mnie oskamował, ani by się zmienił, nie? Więc no ogólnie sprawa taka jest. Kupiłem też tak zwany level i ogólnie na razie go nie, nie używam. Yy, bo na razie nie mam po co, tak szczerze. Mam na, ogólnie dla was do rozdania też yy, głowę gracza, jakieś te ity słabsze, dla słabszych graczy, tu jest cały set jakby dla was. Nie, yy, i też książki. Chociaż lojalność to nie wiem, chyba wam jednak nie oddam, ale takie ochronka trzy, no to jednak yy, raczej wam sprzedam. I tu mam pierwszą osobę, która by chciała kupić, ale nie wiem, gdzie ona jest. I pisze, że Discord mu nie działa, więc no. Bo on chciał właśnie taką Elkę kupić za dwa szulki, tak, bo kupiłem za dziewięć, a sprzedam za dwa, za ity warte dwanaście złotych, nie? Bo tyle ogólnie e, kosztuje, nie? Ta Elka. dziewięć złotych w sklepie. Ogólnie żadnych kitów nie mam, bo wieczorem się je mogę dopiero odebrać. No i w sumie nic więcej wam nie dodam, bo co mogę powiedzieć jeszcze, jakiegoś typa zabiłem, nie? I tu ma jakieś fajne ity, o, dam wam, o, dodam ludziom, niech se biorą. O, jakiś biedny gracz wziął, nie? Nic się nie może marnować, nie? Bo po prostu musi być krąg życia tutaj na Extreme, nie może zabraknąć żadnych surowców, bo w końcu to będzie prawda i zabraknie ich.
No. Typ chciał, żebym chyba go walnął. No właśnie. Chyba miał mało H P po prostu. No i co ja mogę powiedzieć jeszcze? No... Yy, więcej raczej się rzeczy już nie kupię. Hmm. Bo mam zamiar dużo szulków na tym zyskać, nie? Bo mam zamiar dwa razy więcej szulków mieć. Yy, czyli jak mam pięć elek, yy, będę, użyję cztery tylko z nich. I będę miał wtedy yy, tego. Będę miał wtedy osiem szulków, czyli plus trzy, to będę miał jedenaście. I tutaj e, ludzie jakimś piszą jeden versus jeden i ogólnie to w sumie to już będzie tyle. W ogóle mam też inną tarczę, bo ktoś wyrzucił, to wziąłem. Yy, I w sumie to co ja mogę jeszcze wam dodać? Nic. Mogę sprawdzić, czy coś na mnie jeszcze nie czeka. Odbierz. No, żaden pakiet na ciebie nie czeka. No i oprócz tego, no mam dziewięćdziesiąty level, on się zawsze przyda do czegoś. Tutaj do enchantowania może się przydać. No i dzisiaj to jest taki krótszy film, bo chcę wam pokazać, co ja mam. Nie, i w sumie, o, wiem jak się przygotuję do miniaturki. Zdejmę tą klatę piękną. Yy, I aż laga dostałem, ale nieważne. Dobra, tyk, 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 dobra. I patrzcie, jak teraz wygląda. Nie, teraz tak to wie, super wygląda, nie? Naj, po prostu najlepszy trader świata. Dobra, wywalę się na razie to może. I się tak, taka będzie miniaturka, mam pomysł, ale okej, to już pewnie zobaczycie sami. Więc no to już będzie na tyle dzisiaj. Sobie bym jeszcze spróbował jakoś się polecieć. Okej, poleciałem jakoś. Potrzebuję fajerwerki do tego, bo jedną elkę sobie zachowam, nie? Więc no to już będzie na tyle i po prostu pa pa.